Szczęść Boże! Witajcie w ten czwartkowy poranek. Dzisiaj posłuchajcie fragmentu z pierwszej Księgi Królewskiej. Kiedy Salomon zestarzał się, żony zwróciły jego serce ku bogom obcym i wskutek tego jego serce nie pozostało tak szczere wobec jego Pana Boga, jak serce jego ojca Dawida. Zaczął bowiem czcić Asztartę, boginię Sydończyków, oraz Milkoma, ohydę Amonitów. Salomon więc dopuścił się tego, co jest złe w oczach Pana. Nie okazał pełnego posłuszeństwa wobec Pana, jak Dawid jego ojciec. Salomon zbudował również posąg Kemoszowi, bożkowi moabskiemu, na górze na wschód od Jerozolimy, oraz Milkomowi, ohydzie Ammonitów. Tak samo uczynił wszystkim swoim żonom obcej narodowości, palącym kadzidła i składającym ofiary swoim bogom. Pan więc rozgniewał się na Salomona za to, że jego serce się odwróciło od Pana Boga Izraelskiego. Dwukrotnie mu się ukazał i zabraniał mu czcić obcych bogów, ale on nie zachował tego, co Pan mu nakazał. Wtedy Pan rzekł Salomonowi: wobec tego, że tak postąpiłeś i nie zachowałeś mego przymierza oraz moich praw, które ci dałem, nieodwołalnie wyrwę ci królestwo i dam twojemu słudze. Choć nie uczynię tego za twego życia ze względu na twego ojca Dawida, to wyrwę je z ręki twego syna. Jednak nie wyrwę całego królestwa. Dam twojemu synowi jedno pokolenie ze względu na Dawida, mego sługę, i ze względu na Jeruzalem, które wybrałem. Dzisiaj czytamy straszną historię. Salomon pod wpływem żon staje się bałwochwalcą. I moglibyśmy powiedzieć, że ich świadectwo, ich sposób życia sprawiło, że to Salomon odszedł od Pana Boga. A jednak to w sercu Salomona rozegrała się ta decyzja, żeby odejść od Pana Boga, żeby przestać być Mu wiernym. Pomyśl, na ile jesteś świadkiem. A z drugiej strony, kiedy widzisz kogoś, kto daje ci antyświadectwo, czy potrafisz w tym wszystkim zachować swoją wiarę, zachować swoją wierność Panu Bogu? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.